Dzień dobry, dzisiaj chciałabym Was jakby zainspirować albo przedstawić Wam koncepcję, która zmieniła moje życie diametralnie. Jestem osobą, która ma konstytucję Vata, jest ruchliwa, zmienna i potrzebuje w życiu czegoś, co mnie ustabilizuje, uziemi. I w ajurwedzie jest przepiękna koncepcja, która się nazywa dinacharya, rutyna dnia codziennego. I właśnie ta rutyna pozwoliła mi osiągnąć równowagę. Jest to koncepcja, która pokazuje, jak zapanować nad swoją energią, czyli dostosowujemy, najpierw rozumiemy, jakim się jest typem konstytucyjnym i do tego dostosujemy do swoich potrzeb rutynę dnia codziennego. Generalnie ona jest ogólna, jest łatwa do wykonania dla każdego, w każdym wieku, w każdym momencie można ją zacząć. Powiem Wam, że daje ona naprawdę bardzo dużo. Jak ludzie mnie pytają, czym jest ta ajurweda i w ogóle co w niej jest takiego cennego od innych konceptów, to zawsze mówię, najważniejsze jest w ajurwedzie zrozumieć siebie, poznać siebie, jakim się jest typem konstytucyjnym i do tego dostosować przede wszystkim swoje żywienie, dlatego że jesteśmy tym, co jemy i z tego się budujemy. A poza tym wprowadzić rutynę. Rutyna, czyli powrót do swojej natury. Świat jest zbudowany również, cały wszechświat jest zbudowany z pewnych rutynowych rzeczy. Czyli mamy dzień, mamy noc, mamy pory roku i wszystko to działa według pewnych cykli. I my również, nasze ciało żyje według cyklu. Każdy organ w naszym ciele ma swój zegar biologiczny i jest w określonym cyklu. I w momencie, kiedy my umiemy na te subtelne energie zobaczyć, jak powrócić do równowagi, który ten cykl na nas jak wpływa, chociażby, nie wiem, 17 organ energetyczny nerek. I w momencie, kiedy coś się dzieje w naszych nerkach i my wiemy, że w tym momencie my możemy zadziałać, żeby wzmocnić nasze nerki i pijemy sobie herbatki, ogrzewamy je, to my się leczymy tylko patrząc na naturę tego organu. I naprawdę przynosi to niesamowicie skuteczne efekty. O co chodzi w tej rutynie dnia codziennego? Ona uporządkowuje, czyli ona nawet uporządkowuje nam życie, a przede wszystkim ładuje nasze akumulatory, naszą baterię. Tak jak codziennie musimy naładować telefon, tak powinniśmy się nauczyć ładować siebie, ładować swoją energię. My nie jesteśmy tylko ciałem fizycznym, tak jak siebie widzimy, my jesteśmy kombinacją kilku ciał. Ciało mamy, tak jak się mówi, Aura Kirianowska, czyli to jest ciało fizyczne, ciało mentalne, ciało emocjonalne, ciało duchowe i każde to ciało powinno być nakarmione. I właśnie ajurweda przedstawia naprawdę super prostą metodę, która zmienia naszą energię, która pozwala wracać do równowagi swojej, do takiej pierwotnej, z jaką się urodziliśmy. I przede wszystkim, jeśli uporządkowuje nasze ciało, to uporządkowuje nasz umysł. I dzisiaj chciałabym właśnie przedstawić Wam całą tą koncepcję, jak żyć w równowadze, jak dążyć do tej równowagi, jak rozpoczynać swój dzień, aby był spokojny, zrównoważony i radosny.